Niedawne ogłoszenie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, dotyczące zmian w zasadach wypłacania renty rodzinnej wywołało wiele dyskusji. Począwszy od stycznia 2025 roku, wdowy i wdowcy w Polsce otrzymają najwyższe świadczenia w historii tego rodzaju wsparcia społecznego. Zmiany te mają na celu znaczną poprawę stabilności finansowej osób pozostających przy życiu po utracie partnera, oferując im bardziej znaczącą pomoc. Modyfikacje wprowadzone przez ZUS są odpowiedzią na rosnące koszty życia, a także dążeniem do uproszczenia procesu ubiegania się o świadczenie. Jedną z kluczowych zmian wprowadzanych przez ZUS jest zwiększenie wysokości renty rodzinnej. Nowe zasady mają zapewnić większe wsparcie finansowe dla wdów i wdowców, a podwyżka świadczeń ma wynieść nawet kilka punktów procentowych w porównaniu z obecnymi wypłatami. Jest to szczególnie istotne w kontekście obecnych wyzwań ekonomicznych, z którymi boryka się wiele polskich rodzin, zarówno w miastach, jak i na wsiach. Dla wielu osób renta rodzinna jest głównym źródłem dochodu, zwłaszcza jeśli były one zależne od zarobków zmarłego małżonka. W związku z tym każda podwyżka tych świadczeń może znacząco wpłynąć na ich standard życia. Podnosząc wysokość rent, ZUS uznaje potrzebę większego wsparcia finansowego, aby zapewnić, że osoby pozostające przy życiu nie będą zmagać się z trudnościami finansowymi po stracie bliskiej osoby. Oprócz wzrostu świadczeń wprowadzono także możliwość wyboru jednej z dwóch metod obliczania renty rodzinnej. Ta decyzja daje osobom pozostającym przy życiu elastyczność w dopasowaniu świadczenia do ich potrzeb finansowych. Pierwsza opcja pozwala wdowie lub wdowcowi otrzymać 100% własnej emerytury lub renty inwalidzkiej, połączone z 50% emerytury lub renty inwalidzkiej zmarłego małżonka. Druga opcja, która może być korzystniejsza dla niektórych osób, pozwala na otrzymanie 85% emerytury zmarłego małżonka. Takie podejście ma na celu uwzględnienie różnych sytuacji finansowych, dając osobom pozostającym przy życiu możliwość wyboru najkorzystniejszej opcji. Taka elastyczność jest mile widzianą zmianą, ponieważ uznaje, że sytuacje każdej rodziny są inne i uniwersalne podejście do świadczeń emerytalnych może nie być skuteczne. Kolejnym istotnym aspektem zmian jest uproszczenie procesu aplikacyjnego. W przeszłości ubieganie się o rentę rodzinną bywało skomplikowanym i czasochłonnym procesem, wymagającym dostarczenia wielu dokumentów i przejścia licznych etapów weryfikacji. Często prowadziło to do opóźnień w otrzymaniu świadczeń, co powodowało trudności finansowe dla wielu osób. Dzięki nowym zasadom ZUS zamierza uprościć procedury, czyniąc je szybszymi i bardziej efektywnymi. Instytucja obiecała zautomatyzowanie wielu decyzji, co pozwoli uniknąć skomplikowanego systemu biurokratycznego. Ta zmiana jest szczególnie ważna, biorąc pod uwagę emocjonalne i fizyczne obciążenie, jakie niesie za sobą utrata małżonka. Upraszczając formalności i skracając czas potrzebny na załatwienie spraw administracyjnych, ZUS zmniejsza obciążenie dla osób pogrążonych w żałobie i dostosowujących się do życia bez partnera.
Zmiany te mają przynieść korzyści znacznej części polskiego społeczeństwa. Wdowy i wdowcy uprawnieni do renty rodzinnej zobaczą wyższe wypłaty, które mogą znacząco poprawić ich codzienne życie. Dodatkowo osoby, które wcześniej nie ubiegały się o rentę z powodu skomplikowanych procedur lub niewystarczających świadczeń, mogą teraz rozważyć złożenie wniosku, biorąc pod uwagę wyższe wypłaty i uproszczony proces. W miarę jak coraz więcej osób dowie się o nowych zasadach, można spodziewać się wzrostu liczby aplikacji, ponieważ osoby pozostające przy życiu skorzystają z poprawionego wsparcia finansowego. Jest to szczególnie istotne dla tych, którzy żyją z ograniczonymi dochodami lub musieli radzić sobie z minimalną pomocą w przeszłości. Warto podkreślić, że nowe zasady dotyczące renty rodzinnej nie tylko przynoszą korzyści osobom, które już otrzymują świadczenie, ale także rozszerzają uprawnienia na szerszą grupę osób. Reformy ułatwiają kwalifikowanie się do renty, nawet jeśli wcześniej nie było to możliwe. Na przykład kryteria kwalifikacyjne zostały dostosowane, aby umożliwić otrzymanie wsparcia osobom, które były w krótszych związkach małżeńskich lub nie mają pełnej historii zawodowej. Ta zmiana jest szczególnie istotna dla młodszych wdów i wdowców lub osób, które zawarły związek małżeński w późniejszym okresie życia, ponieważ daje im większe możliwości uzyskania pomocy finansowej w trudnym czasie. Te dostosowania odzwierciedlają zrozumienie różnorodności współczesnych rodzin i zróżnicowanych sytuacji, z jakimi borykają się osoby po stracie małżonka. Wpływ tych zmian będzie odczuwalny również na szerszą skalę społeczną. W miarę starzenia się polskiego społeczeństwa rośnie liczba osób starszych, które polegają na emeryturach i innych świadczeniach społecznych, aby utrzymać swój standard życia. Podnosząc rentę rodzinną, rząd odpowiada na rosnące potrzeby starzejącego się społeczeństwa, zapewniając, że seniorzy, którzy stracili małżonka, nie będą narażeni na trudności finansowe. W tym kontekście reforma renty rodzinnej jest częścią większego wysiłku mającego na celu poprawę systemu zabezpieczeń społecznych dla osób starszych w Polsce. Ten trend prawdopodobnie będzie kontynuowany, gdy rząd będzie szukał dodatkowych sposobów wspierania seniorów, zapewniając im godne i niezależne życie w późniejszych latach. Dla wielu wdów i wdowców utrata małżonka jest nie tylko ciosem emocjonalnym, ale również finansowym. Zmiany w rencie rodzinnej pomogą złagodzić część trudności finansowych, które często towarzyszą śmierci partnera. Obawy finansowe są jednym z najpoważniejszych wyzwań, przed jakimi stają osoby pozostające przy życiu, zmuszone do dostosowania się do nowej rzeczywistości bez dochodów małżonka. Zwiększone świadczenia i elastyczność w wyborze najlepszej opcji renty mają na celu zmniejszenie tego stresu, pozwalając wdowom i wdowcom skupić się na powrocie do równowagi emocjonalnej i odbudowie swojego życia. Te zmiany finansowe zapewniają poczucie bezpieczeństwa i stabilności, dając osobom pozostającym przy życiu spokój ducha, że będą miały środki na zaspokojenie swoich potrzeb.
Co więcej, zmiany w rencie rodzinnej odzwierciedlają szerszy trend w polityce społecznej, polegający na rosnącym uznaniu znaczenia wspierania najbardziej potrzebujących grup w społeczeństwie. Podnosząc wysokość świadczeń i upraszczając proces aplikacyjny, ZUS pokazuje zaangażowanie w poprawę życia osób, które straciły swoich partnerów. Te reformy są pozytywnym krokiem w kierunku stworzenia bardziej sprawiedliwego i empatycznego systemu społecznego, który oferuje realne wsparcie tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Decyzja o podniesieniu renty rodzinnej świadczy o tym, że rząd dostrzega zarówno emocjonalne, jak i finansowe wyzwania związane z utratą małżonka oraz potrzebę większej pomocy w takich chwilach. Zmiany ogłoszone przez ZUS nie tylko poprawią sytuację finansową wdów i wdowców, ale również będą przykładem, jak polityka społeczna może być dostosowywana do zmieniających się potrzeb społeczeństwa. Decyzja o zwiększeniu wysokości renty rodzinnej, rozszerzeniu uprawnień oraz uproszczeniu procesu aplikacyjnego to pozytywny krok, który przyniesie daleko idące korzyści polskim obywatelom. Wraz z wejściem reform w życie w styczniu 2025 roku przyniosą one bardzo potrzebną ulgę osobom pozostającym przy życiu, zapewniając im silniejszą podstawę do budowania przyszłości. Dla wielu osób te zmiany będą kluczowe w radzeniu sobie z życiem po stracie małżonka, oferując im wsparcie finansowe, które pozwoli żyć z godnością i poczuciem bezpieczeństwa. Dla wielu wdów i wdowców utrata małżonka to nie tylko cios emocjonalny, ale także finansowy. Zmiany w rencie rodzinnej pomogą złagodzić część obciążeń finansowych, które często towarzyszą śmierci partnera. Problemy finansowe mogą być jednym z najpoważniejszych wyzwań, przed jakimi stają osoby pozostające przy życiu, zmuszone dostosować się do nowej rzeczywistości bez dochodów współmałżonka. Wyższe świadczenia oraz elastyczność w wyborze najkorzystniejszej opcji renty mają na celu złagodzenie części tego stresu, pozwalając wdowom i wdowcom skupić się na procesie leczenia emocjonalnego i odbudowy swojego życia. Te zmiany finansowe zapewniają poczucie bezpieczeństwa i stabilności, dając osobom pozostającym przy życiu spokój ducha, że będą mieć niezbędne środki na zaspokojenie swoich potrzeb. Co więcej, zmiany w rencie rodzinnej odzwierciedlają szerszy trend w polityce społecznej, który polega na coraz większym uznaniu znaczenia wspierania grup szczególnie wrażliwych w społeczeństwie. Podnosząc wysokość świadczeń i upraszczając proces aplikacyjny, ZUS wykazuje zaangażowanie w poprawę życia osób, które straciły swoich partnerów. Te reformy stanowią pozytywny krok w kierunku stworzenia bardziej sprawiedliwego i empatycznego systemu społecznego, który oferuje realne wsparcie tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Decyzja o zwiększeniu renty rodzinnej jest świadectwem uznania przez rząd zarówno emocjonalnych, jak i finansowych wyzwań związanych z utratą współmałżonka, a także potrzeby większego wsparcia w trudnych chwilach.
Zmiany ogłoszone przez ZUS nie tylko poprawią sytuację finansową wdów i wdowców, ale również staną się przykładem na to, jak polityka społeczna może być dostosowywana do zmieniających się potrzeb społeczeństwa. Decyzja o podwyższeniu wysokości renty rodzinnej, rozszerzeniu uprawnień i uproszczeniu procesu aplikacyjnego to pozytywne działania, które przyniosą daleko idące korzyści polskim obywatelom. Wraz z wejściem reform w życie w styczniu 2025 roku przyniosą one bardzo potrzebną ulgę osobom pozostającym przy życiu, zapewniając im solidniejszą podstawę do budowania przyszłości. Dla wielu osób te zmiany będą kluczowe w radzeniu sobie z życiem po stracie